Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Tydzień temu bożonarodzeniowo, a dziś noworocznie. Łukasz Łukaszewski, witam w magazynie koszykarskim Time Out. Dziś, podobnie jak tydzień temu, będzie nietypowo, ale zaczynamy od Tauron Basket Ligi i meczu czternastej kolejki. Jezioro Tarnobrzeg, Stelmet Zielona Góra. Porażkę Stelmetu w Tarnobrzegu, przypomnijmy, dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu można uznać za swojego rodzaju sensację. Jezioro przed tym meczem miało na koncie cztery zwycięstwa i dziewięć przegranych spotkań. Zielonogórzanie notowali bilans odwrotny i dlatego to właśnie oni byli uznawani za faworyta pojedynku czternastej kolejki Tauron Basket Ligi. Podopieczni trenera Michajlo Uwalina wygrali tylko pierwszą kwartę dwadzieścia pięć do dwudziestu, a w następnych dwóch musieli uznać wyższość rywali, przegrywając dwadzieścia osiem trzydzieści i osiemnaście do dwudziestu pięciu. W czwartej padł remis dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech. W drużynie gospodarzy najwięcej, dwadzieścia pięć punktów rzucił Jakub Dłoniak, dziewiętnaście Niczejus Doaks, po czternaście oczek zdobyli Daniel Wal i J T Tiller, dziesięć Xavier Alexander, dziewięć Christopher Long, sześć Dawid Przybyszewski i dwa Jakub Patoka. W ekipie Stelmetu po dwadzieścia cztery punkty rzucili Walter Hoci, debiutujący w polskiej lidze koszykówki Dejan Borowniak, który zanotował również dziesięć zbiórek. siedemnastopunktowy występ zaliczył Quinton Hosley, dwanaście oczek zdobył Kamil Hanas, po siedem Mantas Czesnauski, Sirop Jones, cztery Marcin Sroka. W sobotnim meczu tylko dwie sekundy na parkiecie spędził Miloš Lopicic, a czterdzieści minut na ławce przesiedzieli Oliver Stewicz, Adam Łapeta i Radosław Trubacz.
Game was like, uh, like we don't want to be, um, especially according a lot of points.
Gra nie potoczyła się dzisiaj tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, szczególnie jeżeli chodzi o zdobycze punktowe. Mimo tego, że w ostatnich czterech, pięciu meczach my również wysoko punktowaliśmy, to dziś próbowaliśmy zatrzymać rywali, ale miejscowa drużyna była na to dobrze przygotowana. Byli w świetnej formie strzeleckiej i byli zdecydowanie nastawieni na atak.
Uh, and definitely they are a very uh, offensive oriented team.
Rzeczywiście dużo straconych punktów. Przeciwnicy grali na wysokiej skuteczności, zwłaszcza za trzy punkty. My pozwoliliśmy sobie za dużo rzutów trafić. Szkoda tej przegranej, no musimy wyciągnąć wnioski i, i iść dalej. Także to, to wszystko.
Wydaje się, że przeciwnik był dzisiaj troszkę wolniejszy od nas, męczył się szybciej, nie wiem, może to jest wynikiem trudów tego sezonu, grają w pucharach, grają w lidze. W związku z tym nasza gra była trochę łatwiejsza.
They play
Przeciwnik grał bardzo ostro, ale my jako drużyna byliśmy razem i zagraliśmy bardzo dobrze. Wspieraliśmy się nawzajem jeszcze przed meczem. Pokazaliśmy dziś, jaka naprawdę może być nasza drużyna. Mocno zakończyliśmy mecz i myślę, że pozostała część sezonu może być udana.
I zazwyczaj w tym momencie naszego programu pokazywaliśmy Wam sylwetkę jednego z zawodników Stelmetu, a następnie e, przypominaliśmy, jak ćwiczyć koszykarskie rzemiosło. Dziś jednak z uwagi na pierwszy dzień nowego roku poszliśmy w zupełnie inne klimaty.
Cześć, tu Kamil Hanas. Zabiorę Was w miejsce, do którego kibice i, i, i fani zielonogórskiej drużyny nie mają za bardzo dostępu, więc troszeczkę Was oprowadzę tutaj. Tak wygląda nasza szatnia. Wszyscy mają swoje, swoje szafki. Tutaj e, siedzi młodzież. Proszę zobaczyć, co, co tutaj mają, jakieś słuchawki. Nie wiadomo co, wchodzi Rob teraz. Tutaj jest Filip Matczak. Nie wiem, jakieś ma kurde tutaj. E, Messi, Messi.
Messi. Messi, Messi.
Messi. Tutaj jest pusta szafeczka, tutaj na górze generalnie wszyscy trzymają buty. Tutaj puszczamy muzyczkę, zaprezentuję, co leci. Tutaj jest moja, moja szafka. Ptasie mleczko dostaliśmy od y, dzieci. Co puścić? Ja wiem, co ja puszczę. Także, także,
Uwielbiam ją, ona tu jest.
także tutaj się nakręcamy różnymi przebojami, podłączając e, pro, zazwyczaj pod iPhone'a. Idziemy dalej. Tutaj zestaw e, potreningowy, taki nie, nie za bardzo ładny. Tutaj Oli coś pisze, Rob. No, no, no. Not now, not now. Kolejna szafka, siedzi Oli, siedzi Rob, siedzi, siedzi Sroci, siedzi Mantas. Kto tu siedzi? Ty, Milosz. O, Milosz.
Indianac, tam Serbia, Serbia, Indiance, Indiance.
Tu nasz Milosz, brat siedzi.
Serbia.
Cernogorec siedzi tutaj.
Jest, jest różnica.
Tutaj jest, tutaj, tutaj jest kąt Waltera. On tu sobie siedzi na tym foteliku. Yy, tutaj siedzi Quinton. Tutaj jest suszareczka. Zagrywki przeciwników. Tam jest toaleta, tam się chłopaki kąpią, więc e, nie wiem, czy to puścicie. Więc generalnie tak to wygląda, także
Tak to wygląda. Co ty możesz wiedzieć?
bardzo sympatycznie, ale Marcin też by po, poprowadzał, powiem coś.
Ja mogę oprowadzić, ale wiecie gdzie. Wszystkich. Na pewno nie tutaj.
No.
Ja ich mogę oprowadzić wszystkich.
Także Tutaj jest taka też e, instalacja, którą młodzież zamontowała. Kupiłem kabel ogrodowy w Castoramie, czterdziestometrowy i, i Filipek puszczał pod kasetonami tutaj, żeby nam pięknie muzyka grała. Więc tak, tak.
Pięknie muzyka grała, trzeba jeszcze głośniki przynieść.
Tak, i właśnie w związku z tym Marcin Sroka przyprowadził najnowszy sprzęt Logitecha plus ptasie mleczko i plus... I generalnie tak się tutaj bawimy, więc pozdrowienia dla Waltera. Bardzo fajnie wygląda, więc wychodzimy. Także myślę, że <laughs> myślę, myślę, że ciekawa rzecz. Także zamykam wrota. Bang.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Witold Szachowicz. Jestem trenerem odnowy w klubie sportowym Stelmet Zielona Góra. Panowie mieli taki pomysł, żeby pokazać trochę życie zawodników od kuchni. Zapraszam do swojego gabinetu, pomieszczenia. Tutaj najczęściej zawodnicy przychodzą przed i po treningu. To jest podstawowe narzędzie pracy, czyli stół do masażu, który można w dowolnych pozycjach ustawić. Tutaj znajduje się kostkarka, która jest czynna non-stop, bo ponieważ tu się też znajdują przygotowane już odżywki, akurat po dzisiejszym treningu zawodnicy dostaną. One się trochę chłodzą, żeby były takie bardziej znośne do picia. Ona pracuje non-stop, dlatego że lód jest mocnym przyjacielem zawodników. Działa jak balsam na różnego rodzaju schorzenia, na kontuzje i tak dalej, więc w pierwszej kolejności chłodzimy lodem. Następnie tam jest pomieszczenie gospodarcze, gdzie trzymam, nie będę tego otwierał, bo tam jest trochę bałagan, gdzie trzymamy różne przydatne rzeczy do treningu indywidualnego, czyli gumy, piłki i takie różne inne rzeczy, skakanki i tak dalej, i tak dalej. W tej szafie znajdują się odżywki i suplementacja odżywieniowa, jak widać na górze są te największe, które przygotowujemy zaraz przed i po treningu. Tutaj, tak jak mówiłem, zawodnicy przychodzą, dzisiaj nas odwiedził akurat pan trener. Zawsze sobie, zawsze sobie, z, zawsze sobie można właśnie wypić kawkę, zjeść coś słodkiego. Zawodnicy tutaj naprawdę bardzo często y, lubią przyjść, posiedzieć, pogadać, opowiedzieć, co się dzieje y, w klubie, w ich życiu prywatnym. Żartujemy, śmiejemy się troszkę. Y, tu jest tak zwana szafa, gdzie są różnego rodzaju medykamenty do, do masażu, do, do różnych, do tapingu twardego, do tapingu miękkiego, do kinezotapingu, yy, plastry, nie plastry, kleje do, do tejpów, yy, środki znieczulające, odżywki również, worki do lodu, pasy podtrzymujące do lodu, lodówki. Yy, tu jest również zamrażalka, jak powiedziałem, yy, lód jest dużym przyjacielem sportowców, więc tego lodu musi być dużo. Tu są już popakowane worki. Gdyby nagle się okazało, że wszyscy potrzebują, to jest taka możliwość. Radyjko tradycyjne po to, żeby nam umilić atmosferę.
Szafki, w których są też tam jakieś medykamenty potrzebne do najprostszych potrzeb, czyli tam jakieś aspiryny, nie aspiryny, wszystkie inne środki zabezpiecza lekarz sportowy i lekarz klubowy. Cóż jeszcze Państwu mogę powiedzieć? Tu jest jeszcze walizka transportowa, w którą wszystkie gadżety na wyjazdy musimy spakować. Tu jest akurat krążek do ćwiczeń stabilizacyjnych. W tą walizkę pakujemy wszystko na wyjazd, czyli i na wyjazdy pucharowe, i na wyjazdy ligowe. Wszystko znajduje się w tej walizce, nigdzie w innych torbach to nie lata. Tu jest jedna, do mnie chłopacy przychodzą i ja im to wszystko daję. Cóż jeszcze? No tak to po prostu, tutaj są też robione, właśnie tu mamy blender do, do robienia odżywek, bo tego się robi naprawdę dużo i byłoby trudno to mieszać jakąś łyżeczką, więc mamy blender, mieszamy i w zależności od treningu, jaki akurat na dany dzień wypada, robimy odpowiednią suplementację żywieniową przed, w trakcie i po treningu. To tyle. Tak wygląda właśnie pomieszczenie trenera odnowy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Jankowski, jestem asystenta, asystentem trenera Michajła Uwalina. Jesteśmy na sali w Zielonej Góry, w Zielonej Górze. Zapraszam do pokoju trenera. Tutaj nie będzie na pewno tak ciekawie jak u mojego kolegi sympatycznego. A właśnie, co ty tutaj robisz? To jest, nie, to jest nieprawda. Witek tutaj nie przychodzi. Ja przychodzę do Witka na kawę. Okej, słuchajcie, przy tym stole odbywają się burze mózgów. Przy tym stole spotykamy się przed, przed każdym treningiem. Ustalamy, ustalamy co, co na treningu będzie się działo. Ale tak czy inaczej najważniejszym naszym przyjacielem, że tak powiem, narzędziem pracy jest stary, dobry komputer, laptop. Na laptopie odbywają się różne bardzo ważne rzeczy. Jestem odpowiedzialny za scouting drużyn, z którymi przychodzi nam grać. Dlatego bardzo dużo czasu spędzamy, spędzam przy, przy komputerze właśnie. Tutaj taki mały, mały telewizorek, odtwarzacz D V D, na którym tak na szybko, tylko dla nas, tutaj dla, dla sztabu trenerskiego przeglądamy właśnie te, te, te zbitki, które, które robię. Oprócz tego oczywiście przed każdym meczem dwa razy najczęściej spotykamy się, ale to już w innej sali. Tutaj tylko pokażę, mamy takie urządzenie, które, które pozwala nam, taki projektor, który pozwala nam właśnie na to, na to żeby, żeby chłopacy bardzo dokładnie wszystko widzieli przed każdym meczem i sety przeciwników, i indywidualnie, to Borko robi indywidualnie, także się tą, tą pracą jakąś dzielimy. Tutaj O, można nawet pokazać takie, nie wiem, czy mogę pokazać, takie playbooki dla chłopaków właśnie, żeby jeszcze oprócz tego każdy, każdy miał w domu i każdy mógł sobie przeczytać informacje najważniejsze o przeciwniku. Raz po raz tutaj, tak jak powiedział, powiedział, powiedział Witek, można przyjść na kawkę, na herbatkę. Trzymamy tutaj, mamy taką, taką, takie swoje małe archiwum z, me, z meczami, które do tej pory rozegraliśmy. Na bieżąco wszystkie statystyki z ostatnich spotkań i właściwie to tyle. Dziękuję ślicznie.
No i tym samym dobrnęliśmy do końca naszego dzisiejszego spotkania. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się przy okazji noworocznego timeoutu. Na dziś to wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.